Na co pomaga pokrzywa? Choć nie lubimy pokrzywy jako rośliny, która po prostu nas parzy, to doskonale wiemy, że ta roślina może w pozytywny sposób wpływać na nasz organizm, na jego funkcjonowanie. Ale co daje nam pokrzywa? Na co pomaga pokrzywa? Zacznijmy od tego, że pokrzywa to dobre źródło dla witamin, takich jak witamina A, C, E i witamina K. Do tego zawiera też składniki mineralne, takie jak potas, wapń, magnez, żelazo, siarka, krzem, jod i fosfor. Ale przejdźmy do sedna, czyli na co pomaga pokrzywa. Po pierwsze, poprawia pracę układu pokarmowego, usprawnia procesy przemiany materii, co również przekłada się nie tylko na lepsze działanie naszego układu pokarmowego, na przykład w przypadku, kiedy mamy problemy, kiedy czegoś zbyt dużo zjemy albo po prostu chcemy polepszyć jego funkcjonowanie, ale też przekłada się na wspieranie procesów odchudzających. Lepsza, skuteczniejsza przemiana materii, lepsze po prostu wykorzystanie tego, co zjadamy, przekłada się również na to, że te procesy odchudzające są skuteczniejsze. Do tego pokrzywa pozwala pobudzać wydzielanie soków trawiennych. Kolejną zaletą pokrzywy jest to, że wzmacnia odporność organizmu. Nie tylko poprzez dostarczanie nam tych wspomnianych witamin oraz składników mineralnych, ale też dzięki tym właściwościom i substancjom, jakie dostarcza pokrzywa poza tym. Dzięki temu nasz układ odpornościowy działa sprawniej, jest wsparty i może po prostu w lepszy, skuteczniejszy sposób radzić sobie z zagrożeniami. Dzięki temu właśnie te zagrożenia, jakie na nas czyhają, coś się poplątałem, są zminimalizowane. Kolejną rzeczą, na co pomaga pokrzywa, jest to, że wspiera produkcję czerwonych krwinek. Czyli w przypadku anemii, kiedy mamy problemy z wystarczającą produkcją czerwonych krwinek, wówczas pokrzywa może wspierać nasz organizm, pomagać mu, żeby to funkcjonowanie, to produkowanie tych bardzo, bardzo ważnych dla nas elementów było jak najbardziej skuteczne i żeby było ich tyle, ile trzeba. Kolejną rzeczą jest to, że pokrzywa poprawia stan naszych włosów, skóry i paznokci. Dlatego tak często pokrzywa znajduje się w wielu preparatach, środkach, które po prostu mają wspierać stan, jakość naszej skóry. Poprawa elastyczności, odświeżenie, miększa skóra, lepsze, można powiedzieć, nie tylko wygląd, ale też po prostu kondycja. Dzięki temu również nasze włosy, nasza skóra i paznokcie w lepszy sposób radzą sobie z tymi zagrożeniami zewnętrznymi. Nie tylko uszkodzeniami mechanicznymi, ale też z tymi, które po prostu wynikają na przykład z zanieczyszczenia powietrza. Pokrzywa ma również działanie moczopędne. Do tego reguluje poziom wody w organizmie, pomaga pozbywać się nadmiaru wody z naszego ciała, co też jest bardzo ważnym elementem, na przykład w przypadku obrzęków. Obrzęków, które nie tylko niefajnie wyglądają, ale również są czymś bardzo, bardzo niebezpiecznym. Pokrzywa może mieć też działanie chroniące przed cukrzycą, ale tutaj musimy zaznaczyć, że kiedy już mamy problemy z cukrzycą, to możemy używać pokrzywy tylko i wyłącznie po konsultacji ze specjalistą, ponieważ te znajdujące się w pokrzywie substancje mogą nam po prostu w takim wypadku zaszkodzić. Ale wracajmy do tej cukrzycy. Pokrzywa pomaga w regulowaniu poziomu cukru, więc ogranicza te wahania poziomu cukru, które są oczywiście dla nas ani niezbyt przyjemne, jeśli chodzi o przeżywanie ich, ani też nie wpływają w sposób pozytywny na nasze ciało. Ale tak jak wspomniałem, kiedy już masz cukrzycę, idź do specjalisty i skonsultuj to ze specjalistą, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Pokrzywa pomaga też w oczyszczaniu organizmu, tak żeby szybciej i łatwiej pozbywał się niechcianych substancji. Ale pamiętajmy, sprawnie funkcjonujący organizm świetnie sobie radzi z tymi niechcianymi rzeczami, jakie mamy w naszym organizmie. Pokrzywa tylko go wspiera i pomaga mu to robić w sposób szybszy, efektywniejszy. Niektórzy wskazują też, że pokrzywa ma również działanie łagodzące stres, że po prostu picie naparów z pokrzywy, czy też stosowanie w inny sposób pokrzywy, oczywiście wewnętrznie, wspomaga nas w tym łatwiejszym, lepszym radzeniu sobie ze stresem, z problemami. A to oczywiście jest coś, co nas otacza obecnie z każdej strony. Oczywiście pokrzywa ma też szereg przeciwwskazań. Jako coś, co ma w sobie szereg substancji aktywnych, jako ziele, które może w pozytywny sposób wpływać na nasz organizm, również mamy przeciwwskazania. Zacznijmy od tego, że chorzy na cukrzycę, jak wspomniałem, tylko po konsultacji z lekarzem. Tylko przy problemach z nerkami, osoby przyjmujące leki przeciwzakrzepowe, to są osoby, które powinny bardzo mocno uważać na stosowanie pokrzywy, tak żeby po prostu ta pokrzywa, która z zasady jest czymś, co działa w sposób pozytywny, po prostu w ich przypadku nie działała w sposób negatywny. Oczywiście chodzi tutaj o interakcję pokrzywy, tych substancji znajdujących się w pokrzywie, z tym, co na przykład jakie środki spożywamy, czy też jak nasz organizm nie działa do końca sprawnie i dlatego wtedy te dwie rzeczy mogą się po prostu, brzydko mówiąc, pogryźć i musimy po prostu uważać. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam oczywiście jak zawsze na inne moje kanały, linki znajdują się w opisie. Zapraszam też na moje media społecznościowe. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.